Ludziska, dzisiaj nagrywamy. <clears throat> Czekajcie, mam flegmę trochę. Dzisiaj nagrywam Minecrafta.
Z Patrykiem Polowym.
Zamknij się. Nagrywamy z Patrykiem Polowym. To jest gość niespecjalny, bo to nie jest jakiś youtuber czy coś, tylko kuzyn. My dzisiaj nagrywamy na PS-ie, no bo dopiero będę 2004. Zostaw!
Co? Bierz go.
Zostaw. Jest! Idź! Jest! Mam wszystko.
Co tam?
Niech żyje wolność. Zabijemy Patryka. Zabijemy Patryka. Patryka!
Artur!
I nie mów tak, bo tu widzowie słyszą.
No proszę!
No chyba sobie jaja robicie. No chyba sobie jaja robicie. Ha!
No Artur!
Powiedz, że chcę być youtuberem.
Chcę być youtuberem.
Zostawię cię w spokoju. No, co jest? No. Na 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 na. Dobra. Aha, i pamiętaj, proszę, dajcie łapkę w górę, proszę. Zrobię wtedy odcinki Fortnite'a, obiecuję.
No dajcie bardzo dużo łapek w górę.
Jak chcecie odcinki z Fortnite'a, to lubię. To będę nawet na żywo nagrywał. Komentarza będzie. Dobra, to proszę, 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 dajcie łapki w górę, proszę, proszę, dajcie łapki w górę. Dajcie łapki w górę, dajcie łapki w górę. Dajcie łapki w górę, górę, górę. Dobra, nieważne, to pominimy. Najważniejsze jest to, że mamy siebie nawzajem. Jakiś Abomar z nami gra. Nie wiem. Jakiś Abomar z nami gra. Gdzie ten Abomar? No i naprawdę, gdzie ten Abomar?
Ważne jest, Artur, jedzenie.
Czy jest Abomar, czy co?
Pewnie twórca tej mapki, co stworzył tego samouczka. To jest grane. Wow, bolało.
No przestań.
Że mnie bijesz. Nie, mnie bije. Ej, ja kiedyś widziałem takie coś, co można na pochodnie skoczyć.
Ja mam jedną pochodnię.
Albo zrobimy takie coś. Nie. Nie. Ten odcinek może być trochę nudny, ale jak chcecie odcinki z Fortnite'a, to zasługujcie na odcinki z Fortnite'a ze mną.
I z Patrykiem. Hołowcim.
Naprawdę, zobaczycie Bambika i Prosa dzisiaj.
Prosto Patryk, Bambik to Artur.
Ta, prosto Bambik, no na pewno. Ty sam jesteś Bambikiem. Nawet broni nie umiesz podnieść. Bo cię musiałem uczyć.
E, T, T. Dobra.
Dobra, idę.
Lata.
Dobra, kończę ten odcinek. Do widzenka. Czekajcie. Przywitam się, do widzenia. Pa, pa.